Miasto wśród gór się znajduje. Tam się mieści wielki szary dom dla młodzieży. Zajechałem ja tam jako mały chłopiec. Nie wiedziałem, co to znaczy ciężki ból. Wśród wielu takich jak ja pędziłem żywot swój. Zajechałem ja tam jako mały chłopiec. Nie wiedziałem, co to znaczy ciężki ból. Tam nie.
Uważam, że obecny regulamin ośrodka oraz styl pracy jest na tyle korzystny, że śmiem twierdzić, że nie ma ucieczek z placówki spowodowanych fatalnymi warunkami życia. Chłopcy jednak akceptują ten model życia, jaki my mamy. Byli notorycznymi uciekinierami z wielu innych placówek, a od nas nie uciekają, bo twierdzą, że jest bardzo dobrze.
Stań sobie tutaj. Imię i nazwisko.
Grzegorz Grudzień.
Grzegorz, proszę wyciągnąć wszystkie przedmioty, które posiadasz przy sobie. Teraz będziemy wykonywać rozebrania. W związku z tym, że jesteś zatrzymany w izbie dziecka, zostaniesz przebrany w ubranie, jakie obowiązuje na izbie, w piżamę. Także proszę zdejmować po kolei każdą garderobę. Spodnie też. Skarpety. Przy zdejmowaniu skarpet proszę od razu je przewinąć na odwrotną stronę. Proszę zdjąć spodenki. Obróć. Proszę się nachylić. Niżej, niżej. Rękami rozszerzyć pośladki. Dobrze. Stopę prawą do góry. Proszę podnieść nogę do góry. Do góry i do tyłu do mnie odchylić. Następna noga, druga noga. Dziękuję.
Banknoty o różnych nominałach. Odbieram tobie przedmiotów. Widziałeś, zgadza się wszystko. Proszę podpisać jako przedmioty u ciebie zatrzymane.
Nazywam się Jurek, mam 16 lat. Trafiłem do ośrodka w 1987 roku za wagary.
Zawsze uważam, zawsze im to tłumaczę, że to jest przypuśćmy 10 braci, ja jestem ich ojcem i tworzymy jedną rodzinę. Nie wolno dopuścić nigdy do tego, żeby człowiekowi weszli na głowę. Musi być jakiś ten dystans, że no pan jest wychowawcą, a ja tu jestem wychowankiem.
Na przykład robiłem takie zagrania pod grupę, żeby uzyskać bezwzględny autorytet. Brałem zawodnika i mówiłem, robisz tą ubikację? No wchodził ze mną. Nie. No to odwracałem się. Łapałem go w pół, przekręcałem do góry głową na dół. Mówiłem, albo ty zrobisz, albo ja zrobię tobą. Wtedy był to wielki krzyk, płacz, niech pan mnie postawi. I najczęściej robił.
Z kimś, kto mi wkładał głowę do muszli na przykład i spłukiwał, nie? <laughs> Trudno, żebym ja z nim rozmawiał. No. Po prostu.
Zgłaszam klasę 7 stan ogólny 12, dwóch na niepowrocie z przepustki, trzech w pracy i jeden na izolacji.
Zgłaszam klasę 8A, stan ogólny 9, wszyscy obecni.
Zgłaszam klasę 8B, stan ogólny 9, 1 na izolacji.
Zaraz po apelu zgłoszą się do pani higienistki Kuźma, Gorczyca, Zieliński i Wasiluk. Wiadomo?
Ja tylko powiem, żeby nie było żadnej nerwowości między wami, to w tym tygodniu przepustek nie ma. Na święto zmarłych będziecie wyjeżdżać już w środę po lekcjach. Zespoły są od wczoraj, dzisiaj i jutro i tam zapadną decyzje, tak żeby nie wyjechało was za dużo.
Każdy ma swoją przepustkę.
A ty?
I też mam. Raz w miesiącu.
I co?
No i jeżdżę.
Przekątna, wiesz co to jest przekątna, tak? Wiesz już czy nie?
Jak
Nie wiesz co to jest przekątna?
Tak w bok.
No przypuśćmy, że to ma... Ile?
3 i 3.
3 i 4, tak? Środek 34 dzielone przez 2 to jest ile?
14.
34 dzielone przez 2 to jest ile?
16, 16.
34 dzielone przez 2 to ile to jest? Tak.
No 22 mówię panu.
Idę brązowo szarym tunelem, idę wciąż dalej, dołączają inni. Początku już, już nie widzę, a w koniec czy wierzyć? Szukam ciebie, miłości, szukam ciebie, pokoju, szukam ciebie. Nie wiem, ilu z nas dojdzie, ilu z nas dojdzie, tam na pewno, ilu zawróci, a ilu odejdzie, pomacha nam rękami i zostanie. Ja idę wciąż, tupiąc nogami, ja idę wciąż, tupiąc nogami, ja idę wciąż.
Tutaj on może chcieć, on może mieć najlepsze chęci, jemu się może nawet wydawać, że już jest wyleczony. Nic nie kradnie się wydaje, no super, można mu powierzyć nie wiadomo co. Wychodzi i on idzie siedzieć za włamanie.
Mówię chłopcu, idź pomóc koledze pracować na dyżurze. Miał duży ten dyżur. I tu nagle ni stąd, ni zowąd wyskakuje taka kukiełka, metr 10 i mówi do mnie, a co ty sobie kurwa myślisz, jestem takie popychadło, będę zapierdalał z jednego rejonu na drugi, bo ty taką masz, takie kaprycho masz? Więc zanim ja zdążyłem się zastanowić, to on już wylądował na drzwiach od świetlicy.
Gdzie jest?
Mam na imię Jurek. No, to jest mój trzeci ośrodek. Przyszłem tutaj na drobne kradzieże.
Teraz ostatnio przyjechał też tu eks-wychowanek po chyba 15 latach z kwiatkami, no i tak się wszyscy zachwycali, jego były wychowawca i dyrektor. Mówię do dyrektora, jaki dobry wychowanek, jednak ta nasza praca nie poszła na marne, przyjechał z kwiatkami, no i za chwilę się okazało, że przyjechał, żeby okraść. <laughs> No i okradł i dyrektora, i kierownika.
Ustawić się co metr jeden.
Do tej pory ja uważam, że wychowanie przez pracę ma swój cel, bo w wielu sytuacjach ci chłopcy przychodzą tutaj, którzy nie wiedzą nawet, jak się trzyma grabie, łopatę, sztychówkę, czy jakieś inne takie narzędzia potrzebne do pracy i tu czegoś się jednak nauczy u nas. Wychodzi od nas przygotowany. Może to być jakiś tam minimalny procent, ale jednak to coś daje.
Co niedzielę to gdzie indziej idziemy. A tak, pozostałe dni jedno i to samo.
Na pewno mają poczucie braku wolności, to znaczy braku robienia czegoś, co im akurat w danym momencie odpowiada. Bo oni uważają, że tu się im ogranicza wolność, że jest to forma więzienia i tak dalej. Ja im zawsze tłumaczę, tu nie ma portiera, nie ma krat, nie ma zamków, nie ma nic. To już nie jest tak, że oni się ciągle buntują, bo jak długo się można buntować, no i w końcu się przyzwyczajają, ale poczucie tego braku swobody mają i to bardzo silnie, i to wszyscy. Gdzieś to wewnątrz w nich tkwi.
Mama zawsze przyjeżdża do mnie w pierwszą niedzielę miesiąca.
Placówka wychowawcza nie może żadna zaakceptować kary fizycznej jako metody wychowania. Natomiast ostateczny środek, doraźny środek, ostateczny, uważam, że nie przynosi szkody, tylko pożytek. Przecież nawet w legalnych działaniach milicji i wojska, i widzimy to na przykładzie naszego kraju, innych krajów świata, niekiedy się stosuje tak zwany przymus fizyczny po to, żeby zaprowadzić porządek.
To są jednostki, które tutaj, do których warto tak naprawdę sercem podejść, na których to jakiś efekt daje, ale większość mi się wydaje jednak, że to nie ma takich jakichś efektów trwałych.
Ja chciałem skręcić tam moment, kiedy się po prostu pozbawia go tych włosów, no.
No to nie, to nie, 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 nie. Ja nie mam w żadnym regulaminie strzyżenia czy nie strzyżenia.
Ja rozumiem pana sytuację.
My to robimy pozaregulaminowo, a to co pozaregulaminowo, to na to nie wyrażę zgody na filmowanie.
No.
Postanowiliśmy, że po prostu ma to zrobić poza kamerą. No. Ja już powiedziałem wychowawcy, kierownik internatu również, także nie mamy o czym na razie dyskutować.
Bo tu był taki regulamin, że najpierw się włosów nie strzygło za ucieczki. Prawidłowo to powinno się nie strzyc włosów, no ale jednak ścinają.
Spróbuj głosem powiedzieć rzeczywiście, dobrze się czujesz, tak jak się czujesz.
Tutaj z tego ośrodka z 20 lat dwóch jest taksówkarzami, jeden bagażowy, drugi osobowy. Jeszcze jeden jest chyba górnikiem, to jest wszystko za 20 lat pracy przypadków takiej, powiedzmy, pełnej resocjalizacji, to znaczy założenie rodziny i życie takie na normalnym poziomie.
Ten dom nie jest domem mym, jam tu przechodniem jest. Me skarby gdzie indziej są, nie w tym podole łez.
Wieczorem tam do gwiazd wciąż wabi mnie. Chciałbym stąd wyrwać się, obcym tu czuję się. Już tylu bliskich mych na drugi przeszło brzeg, czekają na mnie tam. Do siebie tam do gwiazd nocami wabi mnie. Chciałbym stąd wyrwać się, obcym tu czuję się. Ten dom nie jest domem mym.